Witam Was dzisiaj na Krzyśku Poleca. Dzisiaj polecę Wam lofi wersję fragmentu Star Treku przerobionego, notabene bardzo fajnej animacji, której twórcą jest twórca animacji takiej jak Kuce z Bronxu i innych bardzo fajnych, śmiesznych animacji, które mi się bardzo podobały i myślę, że Wam również się spodobają, jak również właśnie ta przeróbka lofi wersja fragmentu Star Treku przerobionego z fragmentami piosenki Na Morza Dnie. Osobiście bardzo mi się ona podoba i myślę, że również Wam się spodoba. Tak więc Krzysiek Poleca, zostańcie z PAPM Channel.